Let's remix it.
Witam was, kochani, bardzo serdecznie. Z tej strony Piechol. Jak widzicie, nawet niebo ubolewa nad tym failem, jaki ostatnio odstawiłem. Ze ścieżką audio. No nie wiem, czy któryś z was w ogóle usłyszał to, co tam mówiłem. No ale mikrofon wewnętrzny, jak się okazuje, ej, w miarę dobrze się spisuje. Bo pewne poszczególne słowa można było wyciągnąć tam. No ale to nie to samo, co przez normalny headset niestety. No ale dobra. Nie mówiąc nic więcej na ten temat, bo już tylko zaczynam się denerwować. Lecimy do przodu. Jak widzicie, graczy całkiem sporo, różnych dziwnych wydarzeń też i znowu jest zielony samochód. Tylko zanim ja tam, kurde, z Drepcedesa się dostanę, to pewnie już ktoś go świśnie przede mną. Moment, czy tutaj prędzej coś znajdę do prowadzenia, płynąc tam w pław? O, cześć. Nie wiedziałem, że pracowników takich, powiedzmy, przybytków stać na takie nówki funkiel samochody. Ej no.
These things happen. You need
Całkiem dobrze tam zarabiają. Więc tak, tutaj trzeba będzie odbić w prawo.
but you need money for we come in at Jay's Bail Bond.
Bo chyba z... O kurde! Ej, spoksi. A czemu nie? Oj nie. O, już tam nawet nie przejadę. Nie, bo po prostu trzeba było się ten drugi pas chyba dostać, nie? Chyba o to chodziło.
In a lot of trouble with the law, but now you're in
Kurde, tutaj tam się panowie prześcigają w nagrodach wystawionych na swoje głowy, a ja tutaj jeszcze do nich nawet nie dojechałem, ej. Ale spokojnie, posiejemy odpowiedni przypał. Ej, ja... What the fuck? Czemu nie mam SMG? No ale to się zaraz naprawi oczywiście. Uhuhu, i na deszczu też samochody diametralnie inaczej jeżdżą. Aha, no sorry, już chciałem hangarem wchodzić. Nie, schowaj klamkę, dzień dobry. Siemka. Kurde, Polak zabrał ważny pojazd. Okej, szybko, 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 szybko. All I need is ammo. Tu, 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 tu. No i może parachute? Nie, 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 pałkę już mam. Naboje. Dobra.
I can tell we.
Fuck. Dobra, nara! Lecimy z tym gościem.
Jak on miał? Dubs? Dubs? No w każdym razie ja wiem, gdzie on ma dojechać tym samochodem. Podejrzewam, że w jedno miejsce trzeba odstawiać, choć w sumie pewności mieć nie mogę, więc jedziemy za nim. A tak właściwie do niego, ej, gdzie on jest? No na wprost się okazuje. No dobrze. Jestem gotów. O, choć nie całkiem, bo trzeba będzie zmienić jeszcze samochód. T, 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 T. O, takim małym... Ej, jeszcze burza. Pięknie. Uwielbiam burzę w Grand Theft Auto 5. Ale nie, no moment, tam jest słońce. No jakiś grzmocik może jeszcze. Ej, no bo oni są faktycznie już coraz bliżej mnie, ale mimo wszystko ten gościu tym samochodem dalej ucieka. I tu w Paint Sprayu jest jeden koło mnie, ale siedzi w środku i nie wiadomo kiedy wyjdzie. A tu już jest nasz pojazd. Jak za moją głowę 5000 wyznaczono? Why? No jak i policja? Za co? Już nikomu nic nie zrobiłem. Ej, on tam jest na dole. Okej. Okej, spokojnie. <laughs> No cześć, witam. No a co mi kurwa przeszkadzasz? Kto to był? Ej, jak granaty? Jak to granaty? Potrzaskało? No nie, no nie, tym się nie schowasz do pewien sprayu, przecież. Czy schowasz się? Cia! Taki z ciebie as. O kurde, no a, oczywiście. Koleś zainkasował zapewne za mnie nagrodę. To teraz ja postaram się zainkasować za niego. Aha. No też właśnie. Tylko że ja w przeciwieństwie do tego gościa, to ja zrobię od razu tak. Hop. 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 Tylko kurwa szybko, nie? Wpłać. Wpłać 9, tak. Tak! Menu. Dziękuję, już nic nie mam. No. Ej, moment, czy oni nie jechali zbyt szybko? Jak na zwykłych. Najzwyklejszych graczy. Ej, gdzie on jest? Tam. Nie, to nie on. To tamten. Ej, no moment, ale też dostał w głowę z SMG. A nie widziałem, że miał hełm. No dobra, no ale gonimy za tym gościem. Ej, moment, to jest kolejny.
No jak? On już mnie zautoaimował, a jego jeszcze nie? No. Aaaa! Niby dubs.pl, ale równie dobrze może być Polinezja. Czy tam Puerto, kurczę, Loco. Bo nie przypominam sobie, żebyśmy mieli mieszkańców rodowitych takiej karnacji, jaką przedstawiał ten gościu. No chyba, że po prostu lubi udawać kogoś, kim nie jest.
Everyone was happy once in their lives. This is music from that special time for you.
No wypierdzielaj, kurwa, no! O, to auto może było zaraz świsnąć. Jak? Oj, dzisiaj lamerka posiana. Póki co. Ej, wow, ej. No. Dobra, oddawaj, oddawaj, dawaj, dawaj. O kurde, no nie, czemu w pieszych od razu? Co mnie piesi obchodzą? Chodzi o innych współgraczy, no dalej. Tam ktoś umiera, tu ktoś ginie. No też w sumie, co prawda, ginąłem dosyć często, <laughs> jeszcze całkiem niedawno. Ale nie no, trzeba kurwa kogoś kropnąć wreszcie. No dobra, z tym autem nie kojarzą się same dobre wspomnienia niestety. Ej, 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 właśnie. Pan Dupsiu tam jeździ. Z bardzo drogim i ważnym samochodem, a ja czuję, że muszę sobie, że tak powiem, odbić za poprzedni raz. Więc mam nadzieję, że on nie zna konkretnego miejsca. Choć momencik. Można spojrzeć jeszcze na levele. Ile on ma? 25. Nie, no powinien wiedzieć, co jest grane. I jedzie już zresztą w dobre miejsce. A kurde, ale tam jest jeszcze inny gracz, on mu pewnie przeszkodzi, a ja wbiję między wódka zakąskę. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, no i odstawię to auto, albo wpierdolę znowu do wody. I driving rośnie. Prowadzenie. Ej właśnie, to może dlatego mi tak nie idzie w wyścigach. Bo mam prowadzenie zbyt niskie jeszcze. Ej nie, kurde, chyba nie zdążę go dojechać. A może? Z obstawą policyjną? Nie, to już chyba nie to niestety, on już chyba wjechał.
Albo niekoniecznie! Nie, ale auto na pewno w środku <laughs> zostawił, no nie można tak stać w miejscu. Nie zostawiając samochodu w środku, no właśnie. Tego nie potrzebuję. Co innego ten w środku. Ej, moment, moment, moment. Schowaj to kompaktowe gówno i nie z tej strony, po pierwsze. Dobra. To jest tak, ile miał przy sobie gotówki? 125 dolców. No, o, bajecznie. Wręcz. Ej, właśnie, szybko trzeba zmienić tę piosenkę, bo jeszcze mi na prawa autorskie się wpieprzą znowu. Nie, tu raczej nie będzie. Żadnych roszczeń. Nie, ostatnio dowalili się o Fergie na przykład. Bo przez 2 sekundy leciała piosenka, a później zacząłem coś gadać. No, super. Ej, tylko moment, moment, moment. Ile ja mam tak właściwie kapusty? 9000 na koncie. Nie no Orzesz. Jak to się stało? Ej, no co jest kurde grane? I serio pytam, nie no, bo kurde. Za dużo razy zdecydowanie ginę i za mało zabijam. No dobra, ten na szczęście jest opuszczony. Ej! No właśnie, chyba że tak. Chyba że podstawiłeś mi po prostu lepsze. Dziękuję bardzo. Ktoś wreszcie popisał się kulturą tutaj, nie? Moment, to gdzie on był? Tam? Aha. Dobra, uciekł. Ja przy okazji zrobię to samo, tak jakby. Tylko innym samochodem. To przede wszystkim. Rick James? Nie, kurde, prawa autorskie, fuck! Dobra, wygląda na to, że on się dalej przemieszcza samochodem. A, chce się pobawić ze mną, dobrze. Ale też chcę się pobawić z nim. Rozklekotanym do reszty autem.
Aha, zaraz moment. Który z nich to był ten właściwy? A zresztą czy to ważne? O kurwa. No troszeczkę. Troszeczkę ważne. Bo później się nie dzieją takie rzeczy przynajmniej. Nie. Lista akcji na razie niepotrzebna. Ej, no widzicie tego gościa z prawej? On nie jest innym graczem, to jest po prostu zwykły, normalny uczestnik ruchu drogowego i jedzie szybciej ode mnie. Co jest kurwa nie tak? Dobra, powiedzmy, że spoko. I teraz tak. Jakby to można było ładnie zrobić, żeby z tego wyjść z twarzą? Znaczy z twarzą. Aha, taki jest cwany. Ale ja jestem cwańszy. <laughs> Tylko muszę przeczekać najpierw. Przynajmniej do połowy z życia z powrotem. I pojadę z obstawą policji. Więc jak tylko on zacznie strzelać, to... No też właśnie. I powinni się troszeczkę nim też zająć, nie? Czy to tak nie działa? No dobra, powiedzmy, że kogoś tam ostrzelałem. No wybacz. Wybacz, ale troszeczkę się gościu dzieje, więc... Ej, kit, gonimy go! On chyba nie chciał się bawić, więc gonimy go.
This is Vinewood Boulevard Radio.
Trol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 o. Nie no, trzeba było sobie tryb pasywny włączyć.
You think we're talking about the part with the idiot tourist and the stars on the ground?
Ej, dobra, zaraz się wystrzelam kompletnie.
The end of time?
Dobra, oni już wysiedli? Nie, jeszcze nie.
It's a better, more real part down the street where the liquor stores
Tamten się kręci nadal na dole.
clubs you can smell from the outside, the real scene of Los Santos.
O. I nie rusza się do tego. Ej, no kit, dobra, wjeżdżamy. Pff, albo niekoniecznie. A, powiadasz, że jesteś tam. Tam, gdzie teraz będzie też moje auto. Nie, piechol, to nie ta odnoga. No trudno. Dobra, ale moment, skoro on jest tu, tuż, tuż. Hej, jesteś tutaj? Dobra, ile to kosztuje? Jak zadzwonić do garażu?
Nie, nie chcę go nachodzić w jego własnym prywatnym garażu. Ale za to wiem, że przejadę się tym samochodem. Choć nie wygląda zbyt dobrze. Taki kurwa mały ogórek, taki serdelek. O, do mnie strzelało się, do mnie. Jak? Kurde, nie ja. A, dobra. Szedł, siedź, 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 no wypieprzaj, no nie widzisz, czym ja jadę. Dobra, fight back, fight back. Kurwa! Panie Snowden! Jak to spierdla idzie grać? Nie no, bo on już na pewno musi w pierdlu siedzieć. Nie wierzę, że gdzieś dalej siedzi na lotnisku w Rosji, czy gdzieś tam w strefie kompletnie apolitycznej. Okej. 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 Nie wierzę po prostu, co się dzieje w tej partii, nie?
Oh my god!
Czy ja zabiłem chociaż jednego? Tak, tego co tam stał w miejscu. I się orientował, co jest grane. Jasny <laughs> gwint, to nie. Ej, okej, tu jest znowu ten. Pewnie Snowden. Notabene. Okej, okej. I'm game if you're game. Tylko że ja nie mam naboi, niestety.
Is there a worse modern
To mi troszeczkę utrudnia zadanie.
People should take selfies of themselves on
Ale nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma rzeczy niemożliwych. Tylko trzeba się przebić na drugą stronę. No, prawie dobrze. Zwróćcie uwagę, że lakier praktycznie nie jest... No dobra, chuj, jest troszeczkę porysowany. Nie, tamto nie jedziemy. I teraz tak, czy wystarczy petardy? A! No, starczyło. Przecież jedna rzecz, która mi się teraz udała. Teraz... <laughs> Nie, dobra, on już nie siedzi w garażu. I bardzo dobrze. Nie chcę go nachodzić. Do tego jeszcze teraz spauzował sobie grę. Dobra, to tym szybciej trzeba się do niego dostać. Może torami będzie szybciej? O, kurwa! No nie. No tak tego raczej piechol nie zrobimy. Eksmisja dalej.
No kurwa, wychylaj się i strzelaj! No nie do niej! No nie! Ten auto już mnie zaczyna powoli denerwować. Bo człowiek pokłada w nim zbyt wiele, a on daje zbyt mało. Ale to było kurde brutalne, nawet ej, nie skomentowałem tego.
Knowledge be one.
Ja bym był prawie bez serca.
Nonsense be one. When you put nonsense together, what the hell do you got?
No super, mam klamkę. Wow.
You got some bullshit going on in your mind. That's every goddamn jambalaya.
Ej, czemu oni za mną nie jadą?
Peanut butter
Czy jestem tutaj mięsem armatnim? Ej, no ja za mięsem armatnim bym gonił jak lew za kurde gazelą ze złamaną nogą.
in your damn pants. You're gonna get diarrhea. And you're gonna have ants in your pants.
No. A nie, tutaj jesteś.
What do you think they eat? Ants eat your shit because you don't ate that peanut butter and that damn ice cream.
But do the ants go, do they crawl on your butthole?
No, they just eat that shit. That's
No ale street, no co jest grane?
what I'm talking about. Now that's sense and that's nonsense.
No to teleporty oczywiście nie pomagają.
With each other, and now they have merged and gave your ass diarrhea. We cleansing everything, mind, body, and your spirits.
No kurde, dalej, no prędzej eksploduje.
The way, Nirvana, Buddha, Mahala,
O ja! Mr. Snowden. Mecz 1 na 1.
and Dumbo, around the world and back again.
Ja co prawda mam tylko pistolet.
To spiritual round trip.
Żadne SMG. A, chyba nie podniósł rękawic. A, cykor. Nie, dobra. Pogonimy go jeszcze trochę. Inaczej nie, kurde, chociaż jednego muszę zabić jeszcze teraz. No, odrzucił wyzwanie, wiem, zauważyłem. Tylko teraz tak, czemu ja się odrodziłem w takim głupim miejscu, to po pierwsze, a po drugie, gdzie jest najbliższa ammunition? Ej, no chyba że... Takie coś. Dołącz. Pewnie, jeżeli jest taka możliwość, to z chęcią do kogoś dołączę. No nie. Liczba drużyn 3. Równowaga drużyn włączona, limit czasu 10 minut, 25 zabójstw, tak i tak. Pasek zdrowia, tak. Aktualna, ruch uliczny. Włączony, radio, niech będzie. Okej. Odszedł. Wszyscy z bieżącej sesji zostali zaproszeni. No jeden wiadomo, sam przyszedł i później odszedł. Jeden zablokowany był, nie wiem czemu. I znowu gościu za dzienu, no co oni robią z tą grą, do cholery.
Dobra, Undertaker z gangu Nico. Okej. Powiedzmy, że mamy jednego jeszcze, no z minimum dwóch, nie? Znaczy nie, no jeszcze jeden minimum, bo mam trzy drużyny ustawione. He? Przepraszam, nie słyszę cię. Ej, muszę autentycznie zrobić głośniej sobie telewizor. Poczekajcie chwilę. No nie, chyba nie. Jest możliwość zmutowania tego kurwa gościa. Czy niezbytnio? Dobra, a jakbym to zmienił na...
Oiga, ¿está escuchando?
Dobra.
Todo el Rancho Boulevard.
To przynajmniej go rozwalę i chuj.
Rancho Boulevard.
Y la
A, no nie, no nie idzie nawet odegrać tego, nie wierzę.
¿Está escuchando?
es malandro y es fresco, él es en Islas FM.
Jakiś deathmatch. Come on! Co on robi? Co to miało być? Że właśnie urósł o jeden poziom, czy co? Nie no, sorry Undertaker, chyba sobie nie pykniemy, wybacz. Nara! Wiem, że w obecnej broni kończy się amunicja, nawet bym powiedział więcej, że już się skończyła. Tak właściwie. Ej, jest i Undertaker. Halo. Siema, co tam? PAM! Kampa! Uhu! O, fuck! Nie, no dobra, <laughs> ja nawet nie ma zamiaru strzelać. Jako tako. Ah! Kampa. Gotcha, bitch! No! Przynajmniej walka na pięści jakoś wychodzi. Ale nie dobrze do końca. Ta, dobra, yeah! Dobra, ale bez tego, bez kopania. Salucik. <laughs> Dobra, deathmatch 1 na 1 powiadasz, tak? No ja nie będę odrzucał takich zaproszeń. Tylko szkoda, że akurat nie mam naboi. Dobra, to ma powiększony magazynek? Nie. Ej, sorry, ma. Dobra, no to jedziemy z tym. Do 5. No abyś to powiedział, ja już czekam, ale nie będziemy przecież tutaj pojedynku kamperów robić, nie?
No przecież wiem, że on się tam czai. Kurwa, banzaj! A, no dobra, no tym razem no nie wyszło. Ale spoko, postaram się wykrzesać z tego pistoleciku jeszcze troszeczkę energii. O, shit, już myślałem, że coś mnie potrąci. To jest tak, gdzie jesteś? Ja, no on tak będzie za każdym narożnikiem się chował. To nie jest fajne, ale dobra, może go wypatrzę pierwszy. No kurde, bez przesady. Taka gra nie ma sensu. Moment, przeczekajmy go trochę. No i to jest jak wykonać telefon w trybie online i nie zginąć. Nie, ale spoko, powiem wam tyle, że póki co przez to jak rozmawiałem i uciekałem <laughs> praktycznie nie zwracając uwagi gdzie, to jeszcze nie zginąłem, a wcześniej grając jakoś, no się trafiło. No przecież on tutaj jest za narożnikiem, kurwa, myślisz, że ja cię nie widzę? A, no przecież... Dominuje, tak? Seria przegranych, no i co wy mi z tym zrobicie? Nic. Inaczej, no bo ja i tak mam w zamiarze lecieć do niego. A on ma w zamiarze przeczekać to i czekać na mnie gdzieś za narożnikiem, no to kurwa. No to jak tutaj. Kretyn. No, ale dodatkowo 50 punktów. Powiedzmy, że nawet to było w miarę dobrze zrobione. Kurwa, no bo właśnie chodzi o to, żeby nie czekać za tym narożnikiem, no bo ja, no co to za zabawa. Jeszcze z auto-aimem na główkę, no kurde. Ej, no co jest, nie wskoczę do niego? Ja, no już tam za narożnikiem, dawno. Tak, tak, jasne, jasne. Ech. I baw się, kurde, z takim normalnie, nie? No tu nie wskoczę niestety. Dobra, kompletnie od drugiej strony go zajdę, co on na to? O, o. No patrzcie, on tylko czai po prostu z którego miejsca ja wyjdę, już jest za narożnikiem i cały urabura fanfaramfa jest kurwa szczęśliwy. Że prowadzi 3-1. O, on widzi ten czas, widzicie ten czas. No nie. Może na 3-2. Tylko muszę najpierw dolecieć. W te pędy. W te pędy.
Kurwa. No ale spokojnie, on dalej tam jest. Gdzieś. No. <laughs> Nie no, kończymy tą farsę. Trzymajcie się do następnego razu. Pozdro, cześć, hej.